Księga Wyjścia. Rozdział sześć. Pan rzekł wtedy do Mojżesza: teraz ujrzysz, co uczynię faraonowi. Zmuszony mocną ręką wypuści ich i mocną ręką wypędzi ich ze swego kraju. Bóg rozmawiał z Mojżeszem i powiedział mu: J M jest Jahwe. Ja objawiłem się Abrahamowi, Izaakowi i Jakubowi jako Bóg Wszechmocny, ale imienia mego, Jahwe, nie objawiłem imienia. Ponadto ustanowiłem też przymierze moje z nimi, że im dam kraj Kanaan, kraj ich wędrówek, gdzie przebywali jako przybysze. Ja także usłyszałem jęk Izraelitów, których Egipcjanie obciążyli robotami, i wspomniałem na moje przymierze. Przeto powiedz synom izraelskim, ja jestem Pan. Uwolnię was od jarzma egipskiego i wybawię was z niewoli, i wyswobodzę was wyciągniętym ramieniem i przez surowe kary. I wezmę sobie was za mój lud, i będę wam Bogiem, i przekonacie się, że ja, Pan, Bóg wasz, uwolniłem was spod jarzma egipskiego. Potem wprowadzę was do ziemi, którą z ręką podniesioną przysiągłem dać Abrahamowi, Izaakowi i Jakubowi. Dam ją wam na własność. Zaiste, ja jestem Pan. Mojżesz oznajmił te słowa Izraelitom, którzy nie chcieli ich słuchać z powodu udręki ducha i z powodu ciężkich robót. Pan powiedział do Mojżesza: Idź i powiedz faraonowi, królowi egipskiemu, aby wypuścił Izraelitów ze swego kraju. Mojżesz wyma się przed Panem mówiąc: jeśli Izraelici nie chcą mnie słuchać, jakże faraon będzie słuchał mnie, któremu mówienie sprawia trudność. Pan powiedział do Mojżesza i Aarona i dał im rozkaz dla Izraelitów i dla faraona, króla egipskiego, aby pozwolił wyjść Izraelitom z ziemi egipskiej. Oto naczelnicy rodów, synowie Rubena, pierworodnego Izraela, Henoch i Pallu, Czesron i Karmi, to są rodziny Rubena. Synowie Symeona, Jemuel, Jamin, Ohad, Jachin, Sochar i Szaul, syn Kananejki, to są rodziny Symeona. Oto imiona synów Lewiego z ich rodzinami, Gerszon, Kehat i Merari. Lat życia Lewiego było sto trzydzieści siedem. Synowie Gerszona, Libni i Szimei, według ich rodzin. Synowie Kehata, Emrem i Dżyszar, Hebron i Uzziel.
Lat życia Kehata było sto trzydzieści trzy. Synowie Merariego, Machli i Mushi. Oto rodziny Lewiego według ich rodowodów. Emrem wziął za żonę ciotkę swoją, Jokebed, która mu urodziła Aarona i Mojżesza. Lat życia Amrama było sto trzydzieści siedem. Synowie Iszara, Korach, Nefek i Zikri. Synowie Uzziela, Miszael, Elsafan i Sitri. Aaron wziął za żonę Elżbietę, córkę Aminadaba, siostrę Nachszona, która mu urodziła Nadaba, Abihu, Eleazara i Itamara. Synowie Koracha, Assir, Elkana i Abiasaf. Oto rody Korachitów. Eliezer, syn Aarona, wziął za żonę jedną z córek Putiela i ona urodziła mu Pinczasa. To są głowy rodów lewickich według ich rodzin. Oto są ci, Aaron i Mojżesz, do których właśnie rzekł Pan, wyprowadźcie synów Izraela z Egiptu według ich zastępów. To oni przemawiali do Faraona, króla egipskiego, i wyprowadzili Izraelitów z Egiptu, oni, Mojżesz i Aaron. Gdy Pan przemawiał do Mojżesza w ziemi egipskiej, powiedział mu wtedy Pan, ja jestem Pan. Powiedz Faraonowi, królowi egipskiemu, wszystko, co ci powiedziałem. A Mojżesz tak się tłumaczył przed Panem, oto mówienie sprawia mi trudność. Jakże więc Faraon zechce mnie słuchać?